Pokaż. Kurwa, co jest, kurwa, poważnie? Koło Waldków? No to weź mnie nie załamuj nawet. Przecież oni wiedzą, że ja ze Zbyszkami to się nie odzywam, no. Myśmy się o pole pokłócili.
Może was pogodzić chcieli teraz.
A to gówno mnie obchodzi, no Halincia, no tak się nie robi, no. Kurwa, mogliśmy mniej dać w kopertach.
Może nas chcieli naprzeciwko młodych posadzić.
Ech, co naprzeciwko młodych, to gówno mnie to obchodzi. To ja bym wolał przy kiblach siedzieć niż przy tych Zbyszkach, no. Się na ich patrzeć nie mogę, no. Ech, aby się przemęczyć. Dobra, zje się i pójdzie się, no.
Może jest okazja, żeby się pogodzić.
A srodzić nie godzić, a pewno ja się będę z nimi godził, na weselu czyim. To oni niech przyjdą pierwsi, mnie przeproszą za to, no. A co? A nie mają za co? A kto to pole zagarnął dla siebie? No, to ojciec świętej pamięci mówił, po pół se podzielita. No, a zapisane było na terenie. No, potem to wyrywna nie była do podziału. Weź może te karteczki tam poprzemieniaj, tu jeszcze nie przyszli, no. Weź na róg stołu chociaż, no, żeby na te zakazane mordy ich nie patrzeć, no. Ja przy nich nie wysiedzę, to ci obiecuję.
O, już daj spokój.
A co? A co? No, na twoją odpowiedzialność, Halincia, no. Jedno krzywo spojrzenie walę w mordę. No, a to ci gwarantuję.
Jurek!
A to ja się nie będę patrzył, no.
Oj, tak winietki ułożyli.
Sretki, nie winietki teraz porobili, no. Kiedyś było dobrze, człowiek siadał gdzie chciał, gdzie było wolne, rzucił marynarkę i było jego, no. Teraz będą mnie rządzić, gdzie ja sobie mam siadać, no. Ten koło tego nie chciał usiąść, tamten koło tamtego nie chciał, no i każdy się jako pogodził. Teraz oni nakaz, to przepisane, no, bo inaczej sobie nie można się. Co to jest, kino? Do choroby jasnej. O, kurwa, już idę, no, już było miło. Kończy się miło na tym weselu. Dobra, siadaj, Halincia, bo już rzygać mi się na to wszystko chce.